I co ciekawe, od tego drzewa patrzcie, co się zaczyna. Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie w kolejnej trasie pieszo przez Małopolskę. Witajcie ponownie w górach, no bo skoro jest biało, jest zimno, jest śnieg, no to trzeba trochę nogi pomęczyć. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy, proszę Państwa, w Kasince Małej. Miejscowości, która pierwszy raz wzmiankowana jako Kasina, czy też Koszyna, była w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym ósmym roku. I o dziwo, nazwa nie pochodzi od jakiegoś Kasina, który kiedyś władał tymi ziemiami, a od tej rzeki, którą mamy tutaj koło siebie. Jest to Kasinianka, a sama nazwa z, z, pochodzi od kwaśnicy, od słowa kwaśnica, czyli od czegoś kwasowatego, od fermentującego, od czegoś, co gnije i tak dalej, i tak dalej. I prawdopodobnie ta rzeka musiała w pierwszych swoich wiekach odkrycia cuchnąć i dlatego po prostu nazwali ją Kwaśnicą, a potem wraz z czasem, jak ten język się zmieniał, niektóre nazwy zmieniają się również przecież. Wiele, w wielu miejscach mamy takie przykłady, gdzie jest najpierw jakaś jedna nazwa, a potem zmienia się język, zmieniają się różne nazewnictwa, doszło do Kasiny. To tak tylko krótkim wstępem co do etymologii nazwy. Co my dzisiaj robimy? Zapewne zastanawia Was tytuł. No, to są właśnie te szczyty. Grodzisko i Goron. A masyw, w którego cieniu są, no to jest oczywiście Lubogoszcz. No. To już wiecie, co robimy, już wiecie, o co chodzi w tym tytule. I to jest pierwsza nasza góra do zdobycia. Ona jest bardzo blisko tego miejsca, gdzie żeśmy się zatrzymali, ale na żadnych mapach nie ma informacji, jak tam wyjść, więc będziemy próbować swoich sił. No tu się domy zaczynają. Kurczę, tutaj nie ma jak, bo tutaj widzicie, nie ma takiej rynny. No tu jest takie miejsce i chyba tędy spróbujemy, wiecie, tu. Że już ktoś tędy szedł. No. To co, idziemy w górę. Tam w dole widać drogę, którą szliśmy. Doszliśmy do podstawy ściany. Tu są domy. Za naszymi plecami też są domy, musicie w to uwierzyć, nie chcę, żeby mi kamera wypadła. I zobaczyłem, że na wysokości właśnie tego drzewa, na którym się teraz zatrzymaliśmy, To załamanie terenu jest takie, o widać go nawet tutaj, prawda? Tu do drogi idzie tak ostro, a tu już troszeczkę lżej. Oczywiście to <laughs> jest Beskid Wyspowy, więc nie ma czegoś takiego jak lekkie podejście. Tym bardziej, że na ten szczyt nie prowadzi żadna znakowany szlak ani droga, więc nie będzie czegoś takiego jak lekkie podejście. Ale chodziło o to właśnie, o ten taki pierwszy przyczółek, gdzie jest załamanie terenu i doszliśmy do niego. Pro, metodą prób i błędów, o tutaj widać jakieś tam wywalania moje. Ale teraz powinno być w górę ciut łatwiej. Nie mówię, że będzie jakoś cudownie, ale ciut łatwiej. Widzimy się parę metrów wyżej. O. Wiatr nam zgotował. Tutaj pójdziemy. Tu pójdziemy do tego miejsca. Możliwe, że to na kamerze nie będzie tak widać, ale już nie jest tak mocno w dół. Tu. Albo nawet po tych śladach, bo tu są jakieś ślady zwierzyny. Więc jak jej się udało, to i nam się uda. O, nie wiem, czy zauważycie, ale tam w górze. O, to ja te klikami. O, tutaj jest taka rynienka. Nie jakaś bardzo mocno ostra i nią pójdziemy w górę. Taki jest plan. dziewiętnaście, proszę Państwa, minut podejścia. O, tam, z samego dołu. Trochę zmodernizowałem, bo mieliśmy iść tutaj tą rynienką na górę. Ale zauważyłem, że tu jest też takie fajne podejście. O tu. I że tutaj pewnie znajduje się albo jakaś mała kopułka, albo półka. No i rzeczywiście jesteśmy na półce. Nogi mogą chwilę odpocząć. No tak jak mówię, tu już nie ma niebezpieczeństwa ześliźnięcia. Jakieś pojedyncze, takie lekkie, tak, ale takie, żeby tam zjechać i sobie zrobić krzywdę, już nie. I tu mamy to podejście. Tu jak są te drzewa. O, tu. I tam pomiędzy tymi drzewami, o, tam. No niełatwo się manewruje ręką, jak w kamerze trzeba na odwrót niż się normalnie to pokazuje, prawda? Dobra, lecimy dalej. O, spotkamy się przy tym drzewie. Widzicie to drzewo? To tutaj takie drzewo. O, ono jest tutaj, centralnie teraz jest na środku. Przy tym drzewie na środku. O, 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 o. O, przy tym. Widzimy się ponownie. Witajcie przy drzewie. <laughs> To przy tym drzewie mieliśmy się spotkać, mówiłem do tego, o tym tam na dole. I co ciekawe, od tego drzewa patrzcie, co się zaczyna. Wypłaszcza się teren. Czyli to już byłaby sama kopuła szczytowa. Tylko musimy do niej dojść, bo ona tam pewnie nie jest centralnie, tylko jest jakoś przesunięta bardziej. Także jak dojdziemy do szczytu, to wam powiem. Ale doszliśmy do tego drzewa. Zajęło no, nam to chwilę. Nie szedłem tak centralnie, jak, jak tutaj widać, bo tu było bardzo ostro. Tylko raczej staram się iść za kosami, jeżeli widzę, że gdzieś teren na przykład się bardziej wypłaszcza.
No to staram się sobie ułatwić, tym bardziej, że z tej góry trzeba zejść i trzeba jeszcze na kolejną wejść, więc te siły trzeba zachowywać jak najbardziej na dłuższy czas, na dłuższy okres, prawda? Jestem na szczycie Grodziska, pięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza. Wyjście zajęło mi trzydzieści trzy minuty od strony północnej, od strony rzeki, ale jestem na szczycie. Także pierwszy szczyt, który jest w cieniu masywu Lubogoszczy, zdobyty. Chwila przerwy, zejście na dół i kolejne podejście. U. Myślałem, że jakaś tutaj tabliczka będzie na szczycie. Tak jak już mieliśmy niektóre takie szczyty, gdzie nie prowadził żaden szlak oznakowany, a jednak na szczycie tabliczki się znajdowały. Na przykład na Bąkowcu tak było. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza, niedaleko Przyszowej. Proszę Państwa, na zachód od tamtego wierzchołku znajduje się drugi, więc żeby potem nie było niedomówień, że zdobyłem niby mniejszy, a tu jest większy, czy coś w tym deseń, no to proszę Państwa, jesteśmy również na tym drugim wierzchołku. O, ale wydaje mi się, że tamten jest wyższy. O i tu będziemy schodzić w dół, w dół, w dół, w dół, bo tam na dole jest droga e, i potem zaczynamy podejście na ten szczyt, który majaczy się za drzewami. No proszę Państwa, jesteśmy na zejściu. Tu w dole mamy drogę, do której musimy dojść. Tu gdzieś koło tych domów podobno jest jakaś droga w górę i podobno tam już idzie normalna droga. I to jest nasz drugi i zarazem ostatni szczyt dzisiaj do zdobycia, czyli Goron, pięćset osiemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Jest pięćdziesiąt pięć metrów wyższy od tego szczytu, na którym teraz byliśmy, tylko że no zejść musimy na około czterysta trzydzieści do czterystu czterdziestu metrów nad poziomem morza, a więc czeka nas jakieś sto pięćdziesiąt metrów wyjścia do góry. No, a tu za nim wyłania się masyw, w którego cieniu skryły się te dwa szczyty, czyli Lubogoszcz. Lubogoszcz Zachodnia, Lubogoszcz. Szczyt Zapadliska nie widać, bo jest widoczny od strony Mszany Dolnej. Dotarliśmy do drogi. To jest szczyt, z którego zeszliśmy, czyli Grodzisko. Tu mamy przed sobą Gorona, na którego chcemy wejść.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.